Siemanko, z tej strony oczywiście Gamepad dwa, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i jak widzicie, e, jakieś e, godzin, jakąś godzinę temu wydropiłem właśnie e, Jacky, więc na tym odcinku będziemy oczywiście testować. Subujcie, łapku, a więc subujcie, łapkujcie, będziecie dzwona. No i zaczynamy. Dobra, pierwsza e, rundka, to ja się wyciszę. Okej. No. Jak widzicie, tak ona się prezentuje. Mi się wydaje, że już większość z was ma tą postać, bo no dosyć, no ona jest dosyć częsta do trafienia. Znaczy nie aż taka częsta, ale no. Dobra, lecimy. Oj, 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 oj. Dobra, udało mi się. Oj, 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 dobra. No. Nie, teraz mi się nie udało. A i w ogóle ostatni odcinek, gdzie, gdzie testuję postać, pojawił się chyba w grudniu albo na Nowy Rok, więc no już dwa albo trzy miesiące minęły, nie? Dobra, atakuję ją póki... O, dobra, już nie, już nie mam ochronki. Oj, lagi internetowe. No. Oj, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? To jest pan Pi, o nie. Przegraliśmy, no trudno. Ale plus cztery puszki jest git. No. Jeszcze jedna rundka i oczywiście kończymy. No bo to tylko testowanie postaci, nie? O, już mam monety dostępne. To nice, to za ileś tam puszek mam już tika, nie? Następny cel tik. Tak więc jest git, jest git, naprawdę jest git. Dobra, please, please, please. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to ja wezmę te power cubesy. No i lecimy. W ogóle e, nie wiem jak dawno, w ogóle dawno nie było odcinku też z Monsterem, dlatego nagrałem go oczywiście dla was. E, wbijajcie także na niego, na jego kanał, nie? Link znajdziecie w opisie. No dobra, e, czy przetrwa, czy nie? Dawaj, dawaj, dawaj. No i okej. Okay. Odrodziliśmy się. No. No i gramy. Oj, co ja zrobiłem? Kurde, muszę, muszę uciekać, muszę uciekać. O nie.
Oj! Oj, oj, oj. Kurczę. Dobra, Monster ma ulta, więc e, jest ok. Może i nie jest ok, bo jest otoczony. A znaczy teraz nie, ale był wtedy. Ale dobra, ja się... Dobra wiadomość jest taka, że już się resp, resp, zrespiłem. O, i kolejna dobra wiadomość. Jesteśmy w wielkim starciu. Kurczę, no już chciałem ulta użyć. Tylko mi się nie, tylko mi się nie udało, no. Dobra, e, dawaj, dawaj Monster. Ło, dobrze, dobrze. Tak, dobrze. On, bot. Kurczę. Dawaj, dawaj. Jest. Tak, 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 tak. O nie, odrodził się ten, odrodziła się Jacky kolejna. Kurczę. I pyk, wygrano. Oczywiście na sam koniec odcinka. Plus dziewięć puszek. O, czwarta ranga już. No i dziesięć monet i dziesięć tokenów. Dobra, słuchajcie, i, y, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze sobie odblokujemy na, na, nagrody. Y, no dobra, to by było na, na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się żegnam.